Witam serdecznie, szczęść Boże, kto ma uszy do słuchania, niechaj słucha. Ewangelia według świętego Łukasza. Jezus powiedział do swoich uczniów: podniosą na was ręce i będą was prześladować. Wydadzą was do synagog i do więzień oraz z powodu mojego imienia wlec was będą przed królów i namiestników. Będzie to dla was sposobność do składania świadectwa. Postanówcie sobie w sercu nie obmyślać naprzód swej obrony. Ja bowiem dam wam wymowę i mądrość, której żaden z waszych prześladowców nie będzie mógł się oprzeć ani sprzeciwić. I tutaj się zatrzymajmy. Kiedy to się stanie? Jak to się zaczyna? Że ktoś na kogoś podnosi rękę i zaczyna go prześladować. To się zaczyna od, od wina, od złego natchnienia, bo wino to jest natchnienie. Może być wino dobre, czyli symbol Ducha Świętego, natchnienie Boże, jakiegoś działania, myślenia, jakichś słów, no i może być natchnienie pochodzące od demona. I tak było w przypadku Baltazara, króla Baltazara. O tym czytamy w dzisiejszym pierwszym czytaniu z dnia, w księdze Daniela. Król Baltazar urządził dla swych możnowładców w liczbie tysiąca wielką ucztę i pił wino wobec tysiąca osób. Gdy zasmakował w winie, rozkazał Baltazar przynieść srebrne i złote naczynia, które jego ojciec Nabuchodonozor zabrał ze świątyni w Jerozolimie, aby mogli z nich pić król oraz jego możnowładcy, jego żony i nałożnice. Czyli nie dość było Nabuchodonozorowi, że zniszczył świątynię pańską, to jeszcze jego syn w, w, w takim uniesieniu, po tym jak zasmakował sobie w winie, no dopuścił, do, dopuścił się do świętokradztwa. Uderzył osobiście Boga, bo świętokradztwo jest uderzeniem w Boga. Kto nas prześladuje, prześladuje Boga. Jeżeli idziemy za Bogiem, a nas prześladują, to prześladują samego Boga. Kto was dotyka, mnie dotyka, mówi Pan. Więc wszystko zaczęło się od jakiejś tam uczty, nie? Od zasmakowania w winie, ale nie w tym, którym się powinno zasmako- zasmakowywać. Wino nie pochodzące od Boga. Oczywiście to jest symbol, to jest przynośnia, to jest taki, to jest ta, to, takie duchowe to wino.
Ktoś pod wpływem pożądania, patrząc na kobietę albo na mężczyznę, dopuszcza się świętokradztwa, dopuszcza się cudzołóstwa, bo każdy grzech też jest świętokradztwem i uderzasz w Boży plan, w Boży zamysł, bo pycha opanowała twoje serce i król Baltazar jest pysznym człowiekiem i jeszcze, jeszcze pod wpływem tego alkoholu, tego wina dopuszcza się nie, nie tylko aż, nie tylko picia z tych srebrnych i złotych naczyń, ale jeszcze zaczął on wychwalać bożków złotych i srebrnych, miedzianych i żelaznych, drewnianych i kamiennych. Wzywał inne bóstwa. Jest jeden Bóg, nie ma in-, innych bogów. Jeśli ktoś wychwala bożki, to wychwala demony, które kryją się za bożkami. Kiedy przyjdzie to, o czym mówi Pan Jezus? Podniosą na was ręce i was prześladować będą. W każdej chwili to się może wydarzyć. I, i pewnie już tego doświadczyłeś, a jeśli nie, to doświadczysz. Idę sobie ulicą i nagle pojawia się jakiś człowiek pod wpływem alkoholu i zaczyna mnie znieważać. Raz siedziałem pod kościołem z, z jedną dziewczyną i rozmawialiśmy sobie o Panu Bogu. Yy, to było chyba na przystanku Jezus, tak. No i na, dru- na drugiej stronie ulicy pojawił się mężczyzna z winem i tak sobie rozsmakował w tym winie i tak się spojrzał na nas i mówi: weź tam, weź ją i idźcie tam gdzieś, nie? Ja mówię, no co ty, człowieku, opowiadasz? Mówię, to jest moja siostra, nie? Nie, ja takich rzeczy nie będę robił. A on mówi, no weź tam, weź tam, nie? I tak mnie próbuje skusić. I ja zacząłem się modlić w duchu, a on nie wiedział. No bo nie słyszał tego. Ja się modliłem w duchu. I on do mnie mówi, nie rób tego. A skąd ty wiesz, co ja robię teraz, nie? Ja mówię, to był człowiek chyba opętany, nie? Skoro zna moje myśli, wie, że ja się teraz modlę, po cichu nawet. To tak po cichu się modliłem, że, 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 że nie wiem, czy ta dziewczyna słyszała, że się modliłem, która siedziała obok mnie. I on mówi, nie rób tego. Ja mówię, w imię Jezusa odejdź stąd. I odszedł. Odwrócił się na pięcie i poszedł, nie?
Przyjdą takie czasy, że ktoś nie odejdzie, ktoś cię uderzy słowem, czynem, pięścią. Uderzenie w twarz tak nie boli jak uderzenie słowem. Albo jak widzisz, że ktoś depcze po tym, w co ty wierzysz, jak ktoś się wyśmiewa z tego, w co ty wierzysz i, i, i zaczyna cię prześladować, a ty nic nie możesz zrobić, nie możesz mu oddać tym samym. No bo Jezus mówi, nie, nie, nie róbcie tak, nie bierzcie odwetu. Jeśli ktoś cię uderzy w prawy policzek, nadstaw mu drugi i tak dalej. No mnie tak kiedyś ktoś uderzył, prowokując mnie. Ja y, niestety dałem się sprowokować. Nie uderzyłem go ręką, ale uderzyłem go słowem. I on do mnie mówi, pod wpływem alkoholu on wtedy też był. To ty taki jesteś katolik? Nie nadstawiłeś drugiego policzka? Ja mówię, skąd on takie rzeczy wie, nie? No też był pod wpływem ducha, ale nie Bożego. Więc będą was wydawać, prześladować. I to może być w, w każdej chwili, to może się wy-, wydarzyć w każdej chwili. Tak jak to świętokradztwo, z, które było udziałem Baltazara. I my mamy być jak Daniel. Daniel, który świadczył o Bogu, chociaż był osamotniony, był sam. I ten Baltazar, kiedy dopuścił się tego świętokradztwa, to zobaczył palce ręki, które ukazała, ukazały mu się palce ręki ludzkiej i pisały za świecznikiem na wapnie ściany królewskiego pałacu. I tam było napisane coś, czego nikt nie mógł zrozumieć. Słowa, które były niezrozumiałe. I król bardzo się z tego powodu przeraził. I jego stawy biodrowe uległy rozluźnieniu, a kolana jego uderzały jedno o drugie. Czyli możemy sobie wyobrazić, co się stało z Baltazarem, z takim potężnym królem, synem Nabuchodonozora, gdzie nawet jego imię było aż tak straszne dla wielu ludzi. Ja, w co on wpadł po tym, jak dopuścił się tego świętokradztwa i, i jak zobaczył te, te, te napisy na ścianie, nie? Widział, jak one powstają. On się przeraził, stawy biodrowe uległy rozluźnieniu. Kolana jego uderzały jedno o drugie. I tak jest z tymi właśnie, którzy nas atakują. Oni się boją, dlatego atakują. Tak jak psy. Psy się boją i szczekają. I atakują.
A my nie mamy się bać, nie mamy atakować. My mamy przepasać swoje biodra. Jak to mówi Słowo Boże wielokrotnie, przepasz swoje biodra, bądź odważny, nie bój się, ja jestem z tobą, mówi Pan. Nikogo się nie lękaj, bądź mężny, odważny, wkładam w twoje usta moje słowa, będziesz do nich mówił, to oni będą drżeć przed tobą. Będziesz miał mądrość, nawet nie układaj sobie tej obrony, postanowcie sobie w sercu nie obmyślać naprzód swojej obrony. Ja bowiem dam wam wymowę i mądrość, której żaden z waszych prześladowców nie będzie mógł się oprzeć ani sprzeciwić. I rzeczywiście tak jest. Wielokrotnie czegoś takiego doświadczyłem i, my, i ty też doświadczysz. Każdy z nas tego doświadczy, jeśli będziemy wytrwali przy Panu, jeśli wytrwamy przy Panu, chociaż będziemy w mniejszości, bo jesteśmy coraz większej mniejszości. Przez swoją wytrwałość ocalicie wasze życie. Wydawać was będą nawet rodzice, bracia, krewni, przyjaciele i niektórych z was o śmierć przyprawią. Z mojego powodu, z, z powodu mojego imienia będziecie w nienawiści u wszystkich. U wszystkich. Może jeszcze dzisiaj nie jesteśmy w nienawiści u wszystkich, ale tak będzie. Czasami się tak zdarza, że spotykam ludzi, którzy mają w sobie tą nienawiść, która aż po prostu mm, wychodzi z nich jak dym z, z komina albo z jakiegoś wulkanu. Tak jak ostatnio wulkan wybuchł w Afryce. Taki wulkan, który dziesięć tysięcy lat nie wybuchał, wybuchł nagle. Nikt się nie spodziewał, że wybuchnie i wybuchł, nie? Jakby miał w sobie taką nienawiść, nagromadził sobie tyle nienawiści, że aż musiał wybuchnąć. I tak będzie, że ludzie grzeszą, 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 dodają grzech do grzechu, świętokradztwo do świętokradztwa, aż w końcu to wychodzi na zewnątrz. I przychodzą jakieś głupie pomysły, natchnienia, żeby drugiego człowieka zniszczyć. I tak będzie. I tak się dzieje. W całym świecie się tak dzieje. W naszym też się tak stanie. W naszej katolickiej Polsce też tak się dzieje i tak będzie się działo. I Jezus mówi, że musimy się na to przygotować. Przez co? Przez co? W jaki sposób się do tego przygotować? Przez wytrwałość. Przez stopniowe trwanie w Panu, krok za krokiem. Idę za Nim. Czytam Słowo.
Nie daję sobie odpocząć. Idę za nim, chodzę na każdą mszę, na którą jestem zobowiązany pójść. Pamiętaj, abyś Dzień Święty święcił. Trwam w przykazaniach, wy, wypełniam je. Idę krok za krokiem, słucham, nasłuchuję mojego Pana, staję, staram się być w łasce uświęcającej, ale nie tylko staram się, ale jestem w łasce uświęcającej i, i będę, będę jak Daniel, o którym sobie przypomniano. Przypomniano sobie o Danielu, bo zapomniano o nim i przywołano go jak niewolnika. Wytłumacz nam to, co się dzieje. On wytłumaczył. I król Baltazar umarł tego samego, tej samej nocy. Boże, jakie to jest piękne, nie? Słowo Boże wypełnia się na naszych oczach. Jakie to jest piękne, że Bóg jest naprawdę po naszej stronie, jeśli my jesteśmy po Jego stronie. Jakie to jest piękne. No i wtedy można śpiewać. Błogosławcie Pana słońce i księżycu, błogosławcie Pana gwiazdy na niebie, błogosławcie Pana deszcze i rosy, błogosławcie Pana wszystkie wichry niebieskie. Kto błogosławi Pana? Ten, kto jest czystego serca. Kto go uwielbia? Ten, który jest czystego serca. Psalm trzydziesty trzeci. Musimy o tym pamiętać. A przecież Baltazar miał przy sobie te wszystkie kielichy złote, srebrne, te wszystkie naczynia, które były przygotowane do sprawowania kultu, i on nie potrafił z nich korzystać w dobry sposób, więc je zbezcześcił. Czy tak będzie w naszym kościele? Czy tak już jest w naszym kościele, że, że kościoły są bezczeszczone? Czy Słowo Boże jest bezczeszczone, bo jest nieczytane, bo jest niezrozumiane, bo jest niegłoszone? Myślę, że, że tak jest. Więc jeśli Jezus mówi, że nawet, na, nawet wasi rodzice, bracia, krewni, przyjaciele będą was, was wydawać, czyli nawet ci, którzy mają się z nami modlić, którzy są najbliżej nas, tak jak Judasz był najbliżej Jezusa, wpadł w świętokradztwo. Dodawał grzech do grzechu i zły duch wszedł w niego. Na uczcie Rozsmakował się w grzechu i poszedł wydać Jezusa, więc jeśli On został wydany, to i my też będziemy wydani. Nie uciekniesz przed tym, chyba że staniesz po drugiej stronie. I wtedy ty będziesz wydawał innych. Jeśli nie chcesz, żeby ciebie wydano, to ty będziesz wydawał. Mam nadzieję, że to komuś pomogło. Jak Bóg da, to widzimy się jutro z Panem Bogiem i pozdrawiam.